Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paskudnych Rozgrywek. Dzisiaj znowu wydaje mi się troszkę nietypowo, bowiem chciałem pokazać Wam taką serię trzech filmików, w których NaskoczMi, o którym już mówiłem przy okazji filmu Raging Potato, jest razem z Ragingiem właśnie reprezentantem Evil Panda Squad, czyli takiej zawodowej drużyny eslowo-esportowej. I tak jak tam Raging pokazał, jak fajnie można jeździć wuzetką, tak u mnie zobaczycie, tak teraz zobaczycie trzy kolejne filmy z AMX-em 50-100, czyli również podstawowym czołgiem eslowo-esportowym. I teraz tak, mapka to jest rzeka Perłowa po rebalansie, czyli otwarciu tego środka, spłaszczeniu góry i dodaniu kilku ścieżek przejazdu. Czołg AMX 50-100 to oczywiście francuski magazynkowiec 8 tieru z 6 pestkami. Teraz zobaczycie, wyjeżdża T-59, pierwszy strzał od razu przyjęty, bardzo ładnie udało się go trafić, drugi raz również trafienie za 312, trzeci strzał będzie bardzo ładnie w gąski, żeby go tam zatrzymać, czwarta próba też strzał w gąski, niestety nieudana. I teraz wyjeżdża IS-6, który nam zerwał gąsienicę. Trzeba uciekać, bo typ tutaj już przeładował i strzela. Bardzo udany strzał znowu Wisa 6. I teraz kolejny udany strzał. I teraz zobaczcie, IS-6 dobija za 425 i w tym momencie robi się naprawdę sytuacja, mimo że upłynęło tylko półtorej minuty, to Naskocz ma już w tej chwili tylko 470 punktów zdrowia, uszkodzoną i jednocześnie niesprawny moduł okręcania, czyli obrotu wieży, więc jest ta lufa zablokowana, do tego zabity celowniczy. Dopiero teraz udało się naprawić moduł właśnie obrotu wieży, 0 do 1. Wciąż celowniczy nienaprawiony, tych przeciwników tam naprawdę w środku jest sporo, mimo że losowanie było dobre, bo tylko na 8 tiery, więc tutaj Naskocz ma duże szanse na zrobienie dobrego wyniku. To jednak przyjechało ich tam sporo. Zobaczcie, teraz IS-6 dobija T-49, czyli niszczarkę 5 tieru. I teraz dobre wycofanie w te budynki, żeby uspokoić sytuację, żeby ponaprawiać właśnie moduły, żeby uleczyć tego celowniczego, żeby zobaczyć przede wszystkim, co się będzie działo w tej walce. Dopiero za chwilę Naskocz uleczy, uzdrowi tego celowniczego. Zobaczcie, praktycznie środek już w tej chwili padł, jest IS-6, ale niestety trzeba się wycofać, bo on jest postawiony, ma dobry sidescrap, więc tutaj pewnie by się nic nie udało, a mógłby nas spokojnie przebić. GW Pantera dobija E25, więc zrobiło się 1 do 4 w tej chwili. No, sytuacja jest niekomfortowa, topowy czołg, topowy gracz. Niestety już są w dość dużych opałach. Zobaczcie też, jakie losowanie. Tylko dwaj gracze w tej drużynie, oprócz Naskocza, mają powyżej 1000 WN8. Tak to wszyscy czerwono-pomarańczowi i tylko Naskocz fioletowy, zaś po drugiej stronie jest jeden fiolet, jeden niebieski.
Dwaj mocno zieloni, także no skład jest sporo lepszy, tylko 37% szans na wygraną. Teraz próba znalezienia tego tygrysa drugiego. On tak gdzieś się powinien czaić, trzeba ostrożnie, ta wieża naprawdę się dość powoli przekręca, ten czołg powinien być o wiele bardziej mobilny i szybszy, a jednak z takim uszkodzonym modułem jest sporo mniej przydatny do walki. Jest tygrys na 1251 HP, pierwszy strzał w tyłek, drugi strzał w tyłek, udało się teraz podpalić, trzeci strzał i teraz trzeba jeszcze uciekać, bo on już obrócił lufę, kolejny strzał w bok, bardzo dobre wycofanie, żeby zasłonił nas ten budynek, świetny tutaj naprawdę, świetne zachowanie, schował praktycznie cały bok czołgu, tylko kawałek przodu wystawił, żeby tylko lufę dało się tam wcisnąć między budynek a tygrysa. On nie wiedział za bardzo co robić, także bardzo ładnie, charytatywny rozdany damage. Zrobiło się 4 do 5 i już prawie 3000 punktów uszkodzeń i powoli zaczyna się robić obrona Częstochowy, bowiem zobaczcie, tam po prawej stronie przez ten rebalans mapy jest o wiele łatwiej przejechać na stronę przeciwnika i tym razem niestety to przeciwnik przyjeżdża do nas, a nie my do niego. T28 kampiący na górze, ale zobaczycie, że w tej bitwie jednak jego postawa i jego pozycja bardzo się przydadzą, mimo że jest to gracz nie najwyższych lotów, ma 674 punkty WN8 i aż 10 tysięcy bitew, to jednak nie jest najlepszy, ale tutaj w tej bitwie jego zachowanie było jak najbardziej przydatne. Bardzo dobra, teraz bardzo dobry strzał od GW Pantery, która dobija typa 59, także udaje się powolutku tę bazę bronić. 6 do 8, niestety ta pozycja jest zbyt groźna i zbyt oczywista. Stanie na górce może spowodować, że bardzo łatwo nas artyleria będzie mogła dobić, ewentualnie czołgi zaświecą i będą mogły ostrzeliwać, a tutaj zobaczcie, o wiele lepiej stoi naskocz za rogiem, kadłub czołgu ukryty, wyjeżdża T29, nie widzi na razie AMX-a, pierwszy strzał bardzo ładnie wszedł, kolejny strzał niestety teraz dopiero w tej chwili wyświecony, więc od razu chowanie, naskocz bardzo oszczędza HP i ten T28 Proto właśnie tego T29 dobija. Niestety Su-100Y dobija magazynkowiec amerykański T69, ostatni nasz dobry gracz, zielony, o którym mówiłem, IS-3 dobija artylerię, zrobiło się 8 do 11 i bazę skapowana przez Su-100, więc trzeba się powoli wracać. Nikt chyba nie ma zamiaru. Nasz T25 na 2 jest w bazie przeciwnika, kapuje, tam się pojedynkuje z Su-100Y i AMX-12, którego właśnie w tej chwili dokończył. T29 próbuje się na środku mierzyć z IS-em 6. Teraz tutaj zobaczcie, IS-3 się pojawia, jest jeszcze tam gdzieś KW3 ostatnio się świecił, dwa czołgi na kapie, więc już sytuacja dramatyczna. Jest KW3, szybki dekap trzeba zrobić, wystawiony korpus, bardzo ładnie weszło za 315, zgąskowany przy okazji, drugi strzał weszło, przyjęty strzał niestety za 273, Oddany, trafiony i czwarte dobicie. Tutaj już Naskocz bardzo zaryzykował, nie mógł zostawić dwóch przeciwników na kapie, więc musiał przyjąć. Zobaczcie, to w ogóle chyba weszło po wieży, po jarzmie działa, także ciekawa, że ta penetracja jednak nastąpiła z KW3 strzał ze zwykłych HP-ków i z szósty, zobaczcie, z APCR-ów, więc nie dziwota, że tamten się przebijał, ale że KW3 przeszedł, to już jest ciekawostka. Naskocz ładuje, zostało tylko 30 sekund do końca kapa. Powoli czas przeładowania dobiega końca, trzeba jednak agresywnie wyjechać, zobaczyć, gdzie stoi ten Su-100. On jest gdzieś zbunkrowany w okręgu kółka. Zobaczcie, jest to tylko 15 sekund do końca reloadu i również 15 sekund do końca skapowania bazy. Właśnie w tej chwili o 6, 5, 4, 3, 2, 1, wyświecony i piękny strzał w ostatniej sekundzie udało się dobić i na szczęście ten Su strzelił w takim kalafiorem w ziemię, więc naprawdę w ostatniej wręcz sekundzie ta baza zostałaby chyba skapowana, gdyby ten wyjazd był późniejszy o naprawdę ułamek chwili, więc no, przeładowanie absolutnie mistrzowskie, ten timing i dopasowanie jakby przeładowania do rozgrywki, wyczucie sytuacji najwyższej klasy, 11 do 13 został AMX z Protem, po drugiej stronie IS-3, IS-6, GW Pantera i AMX 12T. Na szczęście najmocniejsi przeciwnicy już zostali spacyfikowani, tam był mocny Super Pershing, był T-59, był Su-100Y i teraz zobaczcie, ten T-28 Proto dobija ISA trzeciego na resztkach HP, stoi na tej górce cały czas, nie przejmuje się tym, że ewentualnie może go arta wyświecić. Teraz pokazuje się AMX 12T, pierwszy udany strzał ze strony Protka, bardzo ładnie za 381 i teraz tylko Naskocz sobie go stara się pocelować, udało się dobić za 219, więc 4 kile Naskocz, 4 kile Sławek 15, jeśli dobrze, 15-12, który teraz dobija ISA 6. Także no, z jego strony tutaj kolego Sławek 15-12, najwyższe brawa, jeszcze taka popisowa jazda na jednej gąsienicy ze strony Naskocza. Sławek tutaj naprawdę, tak jak mówię, brawa i gratulacje. Pozycja może niezbyt, jakby to powiedzieć, efektowna i przemyślana, ale w tej walce sprawdziła się znakomicie. Super to wyszło, że w tym miejscu stał ten T-28 Proto, bowiem przeciwnicy podjeżdżali praktycznie pod lufę sami. Teraz pozwólcie, że przyspieszę, bo będzie próba polowania na artylerię. To, o czym mówiłem na początku, a nie dokończyłem, to fakt, że chcę wam te powtórki pokazać, bo będziecie mieli okazję obejrzeć, jak gra naprawdę dobry, doświadczony gracz na czołgu typowo eslowym. Część osób narzeka na AMX 50-100, że jednak nie spełnia ich oczekiwań co do pancerza, co do jakby jakości gry nim, szczególnie gdy rzuci na 10. tiery. Teraz macie okazję oczywiście zobaczyć go tylko na ósemkach, ale mam przed sobą jeszcze dwie walki, a nie chciałem też komentować tego w takiej jednej długiej powtórce, jednym długim filmie, bo domyślam się, że mało komu się chce oglądać około pół godziny Taki długi filmik, więc podzielę to na trzy podobne części, gdzie będziecie mogli się przekonać w trzech osobnych filmach, jak na różnych mapach, w różnych sytuacjach, mniej bądź bardziej dramatycznych, taka walka AMX 50 100 przebiega. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to właśnie teraz w tej chwili ta arta, zobaczcie, gdzieś się wycofała, niewyświecona, więc nie wiadomo, gdzie stoi. Dobrą praktyką, gdy stoicie na kapie i właśnie próbujecie uniknąć blind shota od artylerii, jest właśnie przede wszystkim unikajcie jak ognia chowania się za oczywistymi przeszkodami. Czyli nie chowajcie się za śmietnikiem, nie chowajcie się za wrakiem innego czołgu, bo ogarnięty artylerzysta wie, że przy mniej ogarniętych przeciwnikach to jest właśnie pierwsze miejsce, bo oni myślą, że to im da schronienie. Oczywiście da, ale artyleria operuje również splashem, więc jeśli ma więcej niż pół metra splasha, widzieliście teraz przykład na żywo, idealnie, on strzelił dokładnie obok wraku tego sojuszniczego T-25. Gdyby tam stał naskocz i nawet nie dostał bezpośrednio strzału, to i tak ten dekap by nastąpił, bo wyciągnąłby go splashem. Oczywiście ta bitwa pewnie byłaby i tak wygrana, ale niemniej ta artyleria już miałaby te punkty dekapu. Druga sprawa, też sam mniej więcej tak robię, artyleria praktycznie nigdy nie strzela dwa razy w ten sam punkt. Artylerzyści przeważnie starają się, właśnie kolejny dowód na to, strzelać po różnych miejscach kółka bazy, żeby próbować właśnie przeciwnika wyciągnąć. Więc jeśli spadła obok Was pestka w tym miejscu, to najczęściej dobrym pomysłem będzie właśnie w tym miejscu stanąć. No chyba że artylerzysta po prostu zrobi taką grę psychologiczną, że strzeli dokładnie tam, gdzie strzelił przed chwilą, mając nadzieję, że przeciwnik właśnie myślał, że tam nie strzeli. Teraz mniej więcej też widzicie, gdzie artyleria była. Pojawiła się ona dokładnie na tym przejeździe, więc świeciła się stąd, miała idealny wrzut na kółko kapa. Niestety albo stety naskocza nie wyświeciła i ta bitwa kończy się, a my przechodzimy do podsumowania. I widzicie teraz, jak ta walka się zakończyła, również pod względem medali. Bardzo fajny zestaw, rzadko chyba spotykany, jednocześnie zdobycie medalu obrońcy i okupanta. To jest moim zdaniem naprawdę ciekawostka, żeby w jednej bitwie być po dwóch stronach mapy, czyli w jednej chwili swojej bazy bronić, a w drugiej zająć bazę przeciwnika. Oczywiście odznaka mistrzowska As Pancerny i odznaczenie duży kaliber za taką walkę 4,5 tysiąca doświadczenia dzięki razy 2 i 111 225 srebra. Liczba przeciwników uszkodzonych niezbyt imponująca, czterej zniszczeni, ale i tak w okolicznościach no całkiem dramatycznych, szczególnie ten Su-100.
Zobaczcie tutaj 5244 punkty uszkodzeń i dokładnie równiutko 1500 doświadczenia za taką walkę. Ten protek Sławę 15-12 dostał 3977 punktów doświadczenia i zrobił 3283 punkty uszkodzeń. U nas słabiutko zagrał T32, bo 0 damage'u. U nich również słabo Nashorn, KW1S i ARL44, zaś najlepiej zagrał IS-3, bo zrobił 3190 punktów uszkodzeń, jednak sporo, sporo mniej niż zrobił Naskocz. I zobaczcie statystyki: 20 strzałów trafionych, znaczy 20 wystrzelonych, 20 trafionych i 20 z penetracją, więc absolutnie 100 na 100. Stary medal snajpera byłby tutaj jak najbardziej na miejscu. O uszkodzeniach już mówiłem, 5 przyjętych strzałów, 5 z penetracją, 3 przeciwnicy wyświeceni, 7 uszkodzonych, 4 zniszczeni i 223 punkty po spocie i detraku, do tego 100 punktów zajęcia bazy i 119 punktów obrony bazy własnej. Czy ten czołg tak zarabia? Przepraszam, nie wiem, ale tak jak mówiłem, ponad 111 tysięcy srebra, auto uzupełnianie oczywiście amunicji i naprawa pojazdu sprawiły, że za tę walkę na czysto prawie 75 tysięcy. Dzięki Wam za uwagę i za chwilę pewnie będziecie mogli obejrzeć drugi odcinek, także dzięki, do następnego, cześć!